Kiedy podejdziesz z respektem do Bożego dzieła, to Bóg cię pobłogosławi, dając ci właśnie Ducha Świętego. Dlaczego my klękamy w modlitwach? Może nie zawsze tak jest. Z szacunku do Boga. Jeśli ty masz wiarę, wiesz, że Bóg jest wkoło ciebie, ty tak zrobisz. Albo stojąc chociaż głowę będziesz opuszczał. Jak Izajasz, który znalazł się w obecności pańskiej, Bóg go wybrał na proroka, objawił mu się chwale, ale jak on znalazł się w obecności pańskiej, zobaczył swój grzeszny stan i on myślał, że on zginął. Tam stali cheruby, aniołowie Boży, aniołowie, którzy nigdy nie zgrzeszyli. Jest napisane, że oni skrzydłami zakrywali swoje twarze, nogi i krzyczeli do Boga: święty, święty, święty jesteś Panie. I my krzyczymy: święty, święty, a dzisiaj Jego dzieci to są grzeszne, grzeszne, grzeszne. Taka jest prawda. I zobaczcie, jak Bóg przygotowywał Dawida. Najpierw wysłał tego Samuela, proroka. Wysłał tego Samuela, proroka, który po prostu poszedł namaścić tego do Izaje, Isajego. Ale zobaczcie, co się dzieje. Jaki stosunek nawet, nawet jego własny ojciec. Wiecie, ja to nie poniekąd mówię, bo mnie coś dotknęło. Ludzie często nie widzą działania Boga, ale widzą, jesteś w ich oczach za, niedobry, malutki. I to mnie się zastanawia nad tym, bo nie pozwolą ci wiele rzeczy uczynić, bo dla nich jesteś grzesznikiem takim, owakim, może kiedyś jakiś błąd popełniłeś. Oni, ludzie nie wybaczają, pamiętajcie, ludzie będą pamiętać sto pięćdziesiąt lat. I, ale jak Bóg działa coś przez ciebie, to nawet jak cię nie widzą, że to Bóg, ale będą się chcieli ogrzać przy tym ogniu, nie? Ja zobaczyłem, jaka to jest obłuda. Jaka to jest dopiero obłuda, że ktoś korzysta z czyjejś pracy, bierze tą pracę na siebie, przypisuje, ale i tak uważa człowieka za gorszego od siebie. I właśnie zobaczcie, Is- Isai od razu nie pomyślał o Dawidzie, no bo wiadomo, najmłodszy, najmniejszy, jeszcze z trzodami siedzi sobie. Jednego syna postawił Bóg, nie, to nie ten, nie tego wybrał Bóg. Drugiego syna postawił, nie tego wybrał Bóg. Trzeciego syna postawił, nie tego wybrał Bóg. A masz jeszcze kogoś? No mam jeszcze tego najmłodszego, ale on tam jest ze zwierzętami. I zobaczcie, to wszystko jest w piśmie opisane. Dawid od początku, gdzie on by tam pomyślał o jakiejś służbie? Był najmniejszy, wygonili go tam, zajmował się tymi zwierzętami. Ale on, będąc z tymi zwierzętami, on przechodził doświadczenie swojej wiary wtedy. Rozumiecie? Bo Bóg zawsze człowieka do służby przygotowuje. Nie o teraz, jak cię powoła, tak jak ty sobie myślisz. Od urodzenia to się dzieje. Dary i powołania są nieodwołalne. Bóg swoich ludzi od dziecka przygotowuje. I tak samo przygotowywał Dawida. Ćwiczył go w tej wierze. Dlatego on jak stanął przed Goliatem i zobaczył, że on urąga wojsku pa- pańskiemu, gdzie wszyscy mężowie, zacni rycerze bali się, bo on był wielgachny.
A on wyszedł, witaj, witaj, a on wyszedł, ten Dawid, i powiedział, jak to on będzie urągał, ten nieobrzezaniec Bogu? Ja pójdę na niego. A oni wszyscy, po... ty, jego właśni bracia rodzeni, powiedzieli, się zdenerwowali na niego. Nawet w ich oczach, poprzez te słowa, jak przeczytacie ten fragment, zobaczycie, co oni tak naprawdę o nim myśleli. Oni nie widzieli męża Bożego w tym Dawidzie. Oni nie widzieli kogoś, kto mógłby tego zrobić. Oni nawet szacunku nie mieli do swojego własnego brata. Zdenerwowali się na niego. Ich bardziej mówi, co ty robisz tutaj, idź jeszcze. Jakim prawem ty tu przyszedłeś głosić i rozmawiać? Ty nie masz prawa głosić. Ty, twoje, ty powinieneś się zwierzętami zajmować. Ale zobaczcie, to on naprawdę stanął za Bogiem. Bóg był z Dawidem od początku. I powiedział, że on pójdzie walczyć. A Saul powiedział, ty przecież ty jesteś młodzieniaszkiem. Jeszcze zbroję chciał wrzucić na niego. Nie, bo ty nie masz iść w oparciu o jakąś inteligencję, ty nie masz w oparciu o swoją moc, tylko moc Boża okazuje się w słabości. Ty idziesz przez wiarę, to Bóg walczy za ciebie. Ty masz tylko ufać Panu. I wtedy Dawid właśnie mówi o tym, co przeszedł z tymi zwierzętami. Gdzieś tam w lesie sobie siedział, gdzie nikt o nim nic nie wiedział. I mówi tak o, jak przyszedł lew do owiec, to on wziął i pogonił tego lwa. Jak przyszedł niedźwiedź, on wziął, pogonił tego lwa. Rozumiesz? Bóg ćwiczył jego wiarę już wcześniej. Dlatego on już był tak wyćwiczony, że jak stanął przed Goliatą, się nie bał. Bo jak ty chodzisz w mocy Ducha Bożego, to nie odczuwasz strachu. Rozumiesz? Ty jesteś obdarowanym człowiekiem, jesteś pełnym mocy Bożej, miłości Bożej i wiary. I ty będziesz stał za słowem, choćby cię mieli pokrajać. Będziesz mówił Słowo Boże, bo Słowo Boże jest prawdą. Słowo Boże uwalnia od mocy szatana. Te złe duchy siedzą dzisiaj w ludziach, siedzą w tym chrześcijaństwie denominacyjnym, związały tych ludzi. Dlatego oni nie chcą, żebyście słyszeli tą prawdę Słowa Bożego. Zamykają uszy, mówią, że to zwodziciele, że to, że tamto. Bo oni chcą, diabeł chce was przytrzymać, bo gdybyście wyszli na wolne, to, na, na wolność, to byście byli niezwyciężeni dla tego świata, który nas otacza. Bo taka jest prawda. Bo to jest Słowo Boże, to jest moc, która uwalnia. I Dawid powiedział to. I on poszedł. Myślicie, że tylko kamień, kamieniem uderzył go w czoło i on padł? To była moc Boża. To był Pan. Rozumiecie? To był Pan. No i wiecie, jak to się skończyło. On zwyciężył to po prostu. Saul go wziął, który dalej był królem, ale już był odrzucony. No i tu się zaczyna ta gehenna Dawida. Co on miał zrobić? To Bóg go wziął, to Bóg go powołał, to Bóg postawił mu ludzi, którzy zaczęli się z nim przyjaźnić. To Bóg mu dał te możliwości, że Dawid pojechał na wojnę, dziesięć tysięcy pokonał, Saul tysiąc. I zaczęli śpiewać te pieśni o nim. No i wtedy Saul zaczął zazdrościć. I objawiła się tam cielesność. Ten człowiek, który nie ma ducha, to jest właśnie zazdrość. Ciągła zazdrość o innego brata, o inną siostrę, o inną służbę, rywalizacja, to i tamto, bo nie ty.
I zobaczcie, do czego doprowadzają te negatywne słowa, które ludzie wypowiadają. Potem Saul był tak już w takim gniewie, jak ten duch go opanał, że brał włócznię i chciał zabić Dawida. Chciał zabić Dawida właśnie. I dzisiaj ludzie to robią to samo przez swoje usta. Zabijają przez swoje usta. Pismo mówi, że nie zabijaj, ale ty w swoim sercu już zabijasz. Kiedy w tym gniewie wypowiadasz te słowa, które tu ludzie często piszą. O, piszą, bądź przeklęty do mnie, bądź heretyku, taki owaki. Przyjdzie ucisk, jak oni będą w tym ucisku, to oni będą pierwszymi ludźmi, jak się nie nawrócą, którzy będą spalać na stosie i zabijać. Bo wtedy ten szatan tej inkwizycji uruchomi się wtedy na tą głupią pannę. Ale na szczęście oblubienicy już tutaj nie będzie. Dlatego wam mówię, gotujcie się, przygotujcie się, odstawcie wszystko. Pewnie sobie myślicie, już tyle czasu, ja o tym cały czas mówię. Ja będę o tym mówił, dopóki nie będziecie gotowi. Gotujcie się, przygotujcie się, bo ja was chcę zobaczyć po drugiej stronie. Ja was chcę zobaczyć na obłokach. Nie patrzcie na ten świat, na te rzeczy. Niech miłość do Jezusa Chrystusa będzie ważniejsza niż do twojej matki, ojca, brata, siostry, męża i żony. Jeśli oni cię odciągają od słowa, ty patrz na Jezusa Chrystusa. Choćby nawet twój pastor cię odciągał, bo i tak może być. Może ci przymknąć oczy na grzech i pozwalać, bo boi się, że mu się pozycja jego strawi. To jest taki typowy heli, takich ludzi dzisiaj nie brakuje. Ja słyszę od wielu braci, nieważne gdzie, nawet za granicami, gdzie jakiegoś młodego brata Bóg namaszcza, może nie młodego, i on ma pragnienie, otwiera jakiś, coś chce dobrego zrobić, a jakiś pastor się sprzeciwia, bo jest zazdrosny o niego. Bo boi się, że pozycję straci pastora. I, i wiecie, co robi? Zamiast go wziąć do zboru, żeby ogień zapalić, to go wyrzuca, wyklucza go. Człowieku, ty wykluczasz Boga w tym momencie. Duch Święty tam będzie i tam to się bez ciebie rozwinie, a tu wszystko będzie martwe. Przyjeżdża Boży prorok, bo są różni ludzie, którzy są dzisiaj obdarowani różnymi darami i on mówi do tego zboru, wcześniej słowo przekazuje. Jeśli wy tu się nie ogarniecie, będzie podział w tym zborze. I, ten, i to słowo zaczęło się teraz wypełniać. To słowo się wypełnia. Ten zbór idzie na pół. To akurat mówię o czymś, co jest za granicą, nie w Polsce. No niestety, taka jest prawda. Dlatego ci mówię. Ty sobie myślisz tak, miałem sen, miałem wizję, miałem to, Bóg do mnie mówi, Bóg się objawił w śnie. To może być diabeł, który do ciebie przemawia. Bo ten Duch Święty w tobie zawsze będzie się zgadzał do Słowa Bożego. To nie są jakieś uczucia, to nie są jakieś emocje. To jest chodzenie ze Słowem Bożym. Jeśli ty odrzucasz Słowo Boże, to ty odrzucasz Jezusa Chrystusa. Odrzucasz Jezusa Chrystusa. I zobaczcie, czy Saul nie był namaszczony duchem? Był. Saul prorokował z prorokami, rozumiecie? Był, wiecie, uniesiony był. Doznał tego wszystkiego, ale jego serce było pełne nieprawości, zazdrości o Dawida właśnie.
Potem w końcu zaczął go prześladować. Zaczął go prześladować i wiecie, tam jest taka sytuacja, że Dawid bierze, obcina ten płaszcz. Miał, miał Saula, mógł go już, wiecie, już się nim zająć mógł.